Agnieszka Chudzik. Marzenie króliczka. Dzień marchewki. Dziś w naszym przedszkolu ważne wydarzenie. Spełnia się króliczka odwieczne marzenie, bo to dzień marchewki. O takim wciąż marzył, a ten nigdy w życiu mu się nie przydarzył. Wszyscy już ubrani na pomarańczowo. O, zobaczcie tylko, jak tu kolorowo. Bawią się wesoło, radośnie śpiewają, wiele zabaw, tańców i ćwiczeń poznają. W przedszkolu od rana z króliczkiem świętują, portret bohatera chętnie narysują. Uszy, mała główka i okrągły brzuszek. Patrzcie na króliczka, wyszedł łakomczuszek. Marcheweczkę w łapkach mocno sobie trzyma, zajada ze smakiem, nikt go nie powstrzyma. Króliczki kochani już chyba tak mają. Jedzą wtedy, kiedy ich zapach poznają. Przedszkolaki piją soczek marchewkowy, bo naprawdę smaczny, a przy tym i zdrowy. Marchewki witamin wiele w sobie mają i przedszkolakowi zdrowia, sił dodają. Kiedy pijesz soczek i marchewkę jesz, będziesz silny, zdrowy. Pewnie o tym wiesz. Tak więc, przedszkolaku, świętuj dzień marchewki, a urośniesz zdrowy, silny, no i krzepki. Czytał Bogdan Dmowski.